Dzisiaj przyjrzymy się dwóm popularnym youtuberom, HeRoSowi i Megakolizowi, którzy nagrywają filmy z Farminga Symulatora. Ich produkcje wyglądają jak realistyczne relacje z gospodarstw, ale w rzeczywistości są one dokładnie reżyserowane i ustawiane. Słuchajcie, cel filmu to pokazanie manipulacji, fikcyjnego charakteru ich treści. Czy to jeszcze jest symulacja rolnictwa, czy już teatr absurdu, za przeproszeniem. Przyjrzyjmy się ich metodom, scenariuszom i temu, jak próbują przekonać widzów, że wszystko dzieje się spontanicznie. Omówimy charakterystykę kanałów owych panów, styl ich filmów, scenariusze odgrywania ról, dramatyzowanie sytuacji, mało nie zesranie się w majtki, format odcinków to oczywiście ustawiane awarie, konflikty i dramatyczne zwroty akcji, próba udawania realizmu, na przykład popsuty traktor, który cudownie naprawia się po jednym dziwnym cięciu, słuchaj, bo akurat kamera się rozładowała. A więc słuchajcie, oglądajcie film do końca, gdyż w nim przyjrzę się dokładnie całej twórczości panów. Dział pierwszy. Obejrzymy sobie urywki ze zmanipulowanych filmów. Dział drugi. Przeanalizujemy chamskie miniaturki i podsumujemy je w radykalny, boży i sprawiedliwy sposób. Dział trzeci. Wysłuchamy relacji świadków, sąsiadów, pracowników oraz prawdopodobnie płatnych aktorów, którym było za mało zapłacone. Dział czwarty to będzie wysłuchane tajne nagrania wywiadu z podejrzanymi, w których ostro się pogrążają, cholera jasna. No i w dziale piątym, czyli ostatecznym, podsumujemy owych panów, wyciągniemy wnioski i wystosujemy żądania, w jaki sposób teraz ma być prowadzony ich kanał. W filmie poruszę trzy główne aspekty: fałszywą autentyczność, wprowadzanie widzów w błąd, powtarzalność i brak innowacji. Proszę bardzo, proszę mi powiedzieć, na którym normalnym gospodarstwie rolnym w prawdziwym życiu chłop wali nura z pięciu pionowo ustawionych bel, nabija się na tłumik w ciągniku i sobie normalnie nagrywa odcinki dalej. Proszę mi powiedzieć, czy to jest normalne, czy to jest już patologia?
Ej! Nie, guma! Guma! O kurde, Michał, wszystko dobrze? Michał, coś się odwalił! Michał! No nie no, Michał się naciął na rurę. Co ty zrobiłeś, mordę?
A sąsiedzi zamiast być przerażeni wielce się cieszą. Cholera jasna. To już ja byłam bardziej przerażona, jak mi się wypierdzielił ten kwiatek i się połamał.
O kur...
Zobacz, tabelę zapierdzielił. Ało, proszę bardzo.
No ta normalka, w biały dzień chłop jedzie. Przecież kurde, na normalnym gospodarstwie biały dzień, złodziei, fest, często giną jakieś maszyny, słuchaj, bele siana ktoś kradnie i to jeszcze jedzie z turem, ciągnikiem swoim zarejestrowanym, wali ci normalnie w biały dzień z tego, z pola obok twojej chałupy bele, jeszcze głupio się pyta, że to twoje. O, no ja. Jeszcze ty mu każesz później przed walnięciem mu w sagan zdjąć okulary. Normalka.
Proszę bardzo. Dzień dobry, przepraszam, proszę pana. Mam takie pytanie, ma pan może belę na sprzedaż? Bo ja, proszę pana, beli bym potrzebował.
Dzierżawę wziąłem z belkami. 50.
A takie fajne okulary pan ma drogie, czy nie?
Nie, tu jakiego z tego, okulisty.
Tak.
Ała!
Teraz tak. Albo dzwoni po policję, albo oddajesz pieniądze, albo przywozisz te belki i to w trybie natychmiastowym.
Proszę bardzo, mamy osobę, kolekcjoner zabytków, wszelki znalazca na grzybobrania co chodzi, to on nie bierze ze sobą koszyka, on lawetę ze sobą ciągnie, bo on już wie, że on przyprowadzi ciągnik albo kombajn, nie? Specjalistka, kurwa, proszę ja ciebie.
Tutaj powiem wam tak, no dno jest słabo widoczne, ale mimo wszystko coś tam może. Nie no mordy, tu nic nie ma, czyli historia, historia, tak jak mówiłem, pół historia, pół brednia. <gasps> O kurde, cetor jakiś.
On jak na ryby jedzie, to nie bierze ze sobą wędki, on linkę od razu bierze holowniczą, bo wie, że ciągnik będzie wyciągał ze stawu, nie? O, kto by się spodziewał, że na półmetrowej wodzie w stawie 2 na 3 metry akurat będzie zetor, ja ale muszę zacząć przeszukiwać stawy okoliczne.
Widzowie, miałem być na gospodarstwie, ale chyba mamy delikatny problem.
To za cholera dziwny zbieg okoliczności. Akurat kamera była wyłączona, może padła, może się zesrała.
Ja pierdzielę.
I traf trafem chciał, że akurat wtedy trzeba było pierdolnąć rozrzutnikiem, słuchaj, urwać słup i pozbawić całą wieś prądu.
Dobra. Ja pierdzielę, patrzę, ściarki mam na tym na ręku, seryjnie. Mi się porobiły od tego. Chyba nie jest źle. Kurwa, słup się aż wywalił. Ja pierdzielę.
Remont robiony, nowe śrubki wsadzone, a kolesa odpadły.
Koleso urwało!
Jak koleso?
Ty...
Przecież tam był remont robiony, nowe śruby były, to jak?
Może ktoś cholera je w lewą stronę zaczął przykręcać, proszę ja ciebie. Nie no, w sumie normalka.
O!
Ty!
Matko, to się odkręciło, przecież to...
Co to koło?
Czy wyrwało to?
Koło było niedokręcone, co ty kurde?
Wielki szok i niedowierzanie, że to akurat widzimy na ekranie.
Tak samo tutaj zobacz.
Kurde, Karola, to się na headerze oparło, z headera nie uszkodzi mi.
Widzimy pniak.
I to jest, widzowie, właśnie ten pniak.
Bateria się kurwa rozładowała akurat tak.
No i widzowie, ogólnie bateria się rozładowała, ale...
Tak traf chciał, ale już
Jest źle.
majster klepka, kurde, główny aktor jedzie drugim ciągnikiem, słuchaj, z turem, żeby w jednym kursie przewieźć tą część ciągnika, tą część ciągnika, bo akurat się rozerwała. Proszę ja ciebie, tak jest.
Pewnie zastanawiacie, po co jadę turem, no ale koło musiałem jakoś odwieźć. W spornikach załamał, bo most wyleciał tylni.
Rozpoczęcie nagrania, proszę ja ciebie, akurat ciągniczki na paletach.
Ej!
Karol, co ty odwaliłeś wczoraj, jak byłeś... Ty sobie jaja robisz?
Ja nic nie robiłem, ja spałem. To ty co robiłeś, bo ty jeszcze nie spałeś.
Inteligentny, kulturalny złodziej chyba po Bożemu
<laughs> Co ty, no ja rozumiem, żeby poimprezować, ognisko zrobić i tak dalej, ale... <laughs> Co ty odwaliłeś tu?
No ja nic tu nie zrobiłem, no Michał. Ja dzwonię po policję w takim razie.
Nie no, ja szedłem...
Panie!
Montować.
ukradł koła w nocy, ale był na tyle dobry, że zainwestował swoje europalety, postawił je ciągniki na ich. Kij z tego, że te koło warte 50 zł, europaleta 150, ale zainwestował, postawił po dwie palety. Toż to nawet policjantowi się zdało nienormalne.
Bo ciągnika drugiego nie mamy.
Karol, ciągnik jest.
O skur... Panie, w dwóch ciągnikach nam ukradli koła.
Ciągnik jest, tylko kół nie ma. I na paletach zostawili.
Dobra, panowie.
Tutaj ten policjant to chyba najbardziej inteligentny z tej trójki.
Czyli chcecie mi mówić, że tacy kulturalni złodzieje, że chociażby na ziemi nie stawiali, tylko palety podłożyli.
Ale kto normalny, panie policjancie, kto normalny kradnie same koło, jak mógł ciągnikiem wyjechać?
Chociaż i Michałowi, kurde, jakiś ostatni przebłysk inteligencji się w głowie odpalił, bo sam nie może dowierzyć tego, że złodziej zamiast wyjechać z ciągnikiem, co mieli koła i ukraść też ciągnik, chciało mu się północy koła odkręcać. Brawa! Brawa dla niego!
A może ktoś wścibski?
O co tu chodzi? Panie, a my mieliśmy już taką sytuację. Krowy nam otruli, obornik tam pod bramę wywalili.
Co to jest, kurde?
Czy to muchomor pospolity?
No nie gadaj!
No, tak jak mówiłem, oni jak na grzyby jadą, to k***a koszyka nie biorą, tylko lawetę ze sobą ciągną, nie?
Ja pierdzielę, jakie ludzie śmietnisko sobie tu zrobili w ogóle.
Muchomory!
Ej, ja pierwszy widziałem!
Ja pierwszy widziałem!
Ja pierwszy widziałem!
Zapomnieli tylko najpierw ustalić, który go bierze i który go pierwszy miał zobaczyć, nie? Myślę, że naprawdę tutaj większe podsumowanie owych panów w kwestii ustawiania ich filmów oraz nagrań nie jest potrzebne. Zobrazowałem to perfekcyjnie w tych kilku minutkach, paru dosłownie urywków. Teraz zabierzemy się za miniatureczki.
Człowieku, przestań zamazywać. Cholera jasna. Jak chcesz powiedzieć, że kupił ciągnik, to pokaż go, a nie zamazujesz. Rzetelny youtuber pokazuje nabytek na screenie, a nie go zamazuje. W ogóle, który wujek kupuje ciągnik na prezent dla przygłupiego bratanka? Proszę bardzo, kolejny przykład. Uczę wujka jeździć ciągnikiem, ale oczywiście samochód musi być zamazany. Musi być zamazany, bo widz musi się zastanowić. Ciekawe co to za samochód. Proszę bardzo, tutaj to nawet ja byłam poruszona w tej kwestii. A tak Janiny Michał nie żyje. Michał żyje i ma się dobrze, jeszcze wywiadu mi udzieli. Kłamliwe miniaturki clickbaitowe. A i nikogo nie atakowałem. Powiedzcie mi, na swoich gospodarstwach prawdziwych, ile razy przyjeżdża do was fałszywy psycholog, który się podszywa i nawet nie jest. Gratuluję, świetny pomysł. O, przyjechał wujek. Zniszczyłem mu auto. Kotłuje się dym. No, szkoda, że na film jakoś dymu nie było. Utopiłem malucha, Janiny. Super, to już ja wiem, kto mnie malucha utopił. To jest jedna kwestia, druga. Zarąbiście, że jeszcze ustawiłeś kamerę tak, że w trakcie lotu psiu, nagrałeś jak leci, cholera, i miniaturkę zrobiłeś. Gratuluję. A proszę, wyścig o ciągnik. Jaki wyścig o ciągnik? Wyścig wcale nie było ciągnik, bo ciągnik już był wcześniej przesądzony, że będzie kupiony. Wyścig był o to, czy Michał będzie mógł z niego korzystać. Oszustwa na każdym kroku. O, sąsiad padł w szał, będzie skakał z bel. Proszę bardzo, z 5 bel mu się nie stało. Nie trzeba oglądać, żeby wiedzieć. Brawo, to koniec przyjaźni po raz 67,5. Zamazana miniaturka, samochód w wodzie, świetnie, super i the best, nie? Proszę bardzo, ale jeżeli myśleliście, że zamazywanie jednej rzeczy na miniaturce to przesada, proszę bardzo, Mr. Michael wyjeżdża naprzeciw i zamazuje połowę ekranu w miniaturce, nie? Kolesa, które oglądaliśmy, odpadły. Zobacz, do miniaturki to nawet koleso z tamtej strony przełożył na to, żeby było lepiej widać. To jest kurde poświęcenie. Się musiał wydźwigać chłopak. Ale to już jest szczyt chamstwa. To już jest przesada. Mam złe informacje. Policja znalazła ciało Koliza. Dupa blada. Człowieku, nie było go na filmie nawet, ty clickbaitowy ty. Proszę bardzo, David wystawił na sprzedaż moje maszyny. Okazało się, że Michael sam kazał wystawić te maszyny, żeby móc nagrać film. To dopiero jest chamstwo. Proszę, świąteczne prezenty wjechały za mocno, ale nie wspomniał tego, że po filmie zabrał te prezenty i oddał je z powrotem. O, ręka w header. Jak sam kazał, to rękę mu wsadzić. Ja nie rozumiem. A tu mamy deserek dosłownie. Specjalnie rozerwał ciągnik i teraz niby wstawił na miniaturkę, że to jest klątwa. Brawa. O, a tu jakie krętactwo. A dobra, to akurat nie było krętactwo. To już był koniec. A znalazca poszedł na grzyby znalazł ciągnik, nie?
No wie pani, jak mnie klient mówi, że traktor sam się naprawił, to ja od razu wiem, że on kłamie. A tu patrzę na ich film, no rzeczywiście, no i masz, psuje się, tu zaraz naprawiony, ale ja nie narzekam, oni mnie zawsze tam stówę dadzą, dwie stówy, ja nie muszę nic naprawiać i zarobię, ja tu nie będę nic udziału.
No, bo oni tak krzyczeli, że się kłócą, że ja myślałem, że to serio wojna jaka łopole. Potem patrzę, no a to ten HeRoS mówi, dobra, to teraz tak jakbyś powiedział, że masz dość tej wioski i że sprzedajesz wszystko. Ale bądź trochę bardziej wkurzony, bo to do miniaturki będzie.
No ja jestem tym kierowcą, ja tutaj czasami przywożę różne rzeczy z dostawy robię. No raz jechałem, tam widziałem, jak ten Michał chyba on wypadek miał, tam niby dachował, stał przy samochodzie jakimś. Ja patrzę, przyjeżdża laweta, ale to jest wcześniej, zanim cokolwiek się stało. Ja się tak zastanawiam do dzisiaj, to co oni przewidzieli przyszłość czy scenariusz mieli? Nie rozumiem.
Ja to, proszę pani, telewizji nie oglądam, ale jak ja na nich patrzę, to mi się normalnie ukryta prawda przypomina. Też najpierw drama, to później 3 miesiące później nagle wszyscy bogaci. No ja sobie podeszłem, bo myślałem, że coś się stało. Oni krzyczą, że tam dramat, bankrutujemy, no to chciałem pomóc. Mówię, że mogę im pożyczyć 5 zł, bo ja ogólnie może jestem. A oni na mnie, spadaj, bo my nagrywamy teraz. Dobrze, Michaelu, słuchaj, ja nie będę ukrywała, że twój wizerunek zostanie tutaj, nie będzie upubliczniony oraz twój głos zostanie zmodulowany. Chciałabym tylko, żebyś udzielił mi odpowiedzi na kilka pytań i żeby one były zgodne z prawdą, dobrze?
Dobrze.
Dobrze, Michaelu, więc tak. Będzie to użyte w moim filmie ujawniającym prawdę o tobie. Jesteś tego świadomy, tak?
No jeżeli to jest mus, no to nie mam chyba wyjścia.
Dobrze, Michał, więc zaczniemy od razu radykalnie z pytaniami. Powiedz mi, dlaczego na filmach stosujecie często taki manewr, gdzie widać częste kłótnie między sąsiadami, pobocznymi osobami, gdzieś ze wsi i tak dalej? Czy to jest jakiś chwytliwy, wiesz, temat?
Po prostu z Karolem nie umiemy, nie potrafimy żyć słowo na seriach.
Nie, nie mówimy imion, nie mówimy imion.
Aha, to po prostu z osobami, które występują na filmach, nie umiemy się dogadać przed odcinkami, po odcinkach i w trakcie odcinków. Dlatego są kłótnie, to nie jest żaden manewr, który miałby napędzać wyświetlenia, broń Boże, tylko taka jest prawda.
Dobrze, panie podejrzany. Chciałam jeszcze zapytać może... No dobrze, no ja przyjmuję tą odpowiedź, mimo że moim zdaniem ona jest totalnie wyciągnięta z dupy. Więc tak, przejdziemy do pytania drugiego. Nie sądzisz, że zbyt często trafia wam się okazja na znalezienie czegoś na przykład w lesie, na grzybach, znalezienie pod wodą w stawie, czegoś?
Tak bym tego nie nazwał, mimo że były takie odcinki, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli znajdujemy coś w lesie, czy w stawie, czy różne historie już były na naszych kanałach, no to po prostu i tak płacimy te same pieniądze, które byśmy kupili maszynę czy cokolwiek normalnie, a mimo wszystko ta maszyna u nas jest, pieniądze odchodzą, to tak jakbyśmy pojechali, zrobili kolejny nudny odcinek z tytułem Kupiliśmy ciągnik. A tak mamy tytuł i miniaturkę do wyświetlenia.
Dobrze, Michał, ja widzę, że... A, miniaturkę, tak? Dobrze, to przejdziemy zaraz do pytania.
Tak, miniaturkę.
Tak, miniaturkę. To może przejdziemy do pytania, czy robicie clickbaitowe miniaturki?
Uważam, że nie. Na miniaturce zawsze, totalnie zawsze, zawsze i podkreślam jeszcze raz zawsze, było zawarte to, co było w filmie.
Michał, nie podnoś wysoko głowy, bo pasek zjeżdża.
<laughs> To dobrze, przepraszam.
Dobrze, czyli robicie, tak? Te clickbaitowe, tak?
Tak, no co to za pytanie?
Dobra, lubisz pierogi?
Nie, no przed chwilą zaprzeczyłem temu.
Czysto teoretycznie. Dobrze, więc przejdziemy jeszcze do pytania.
Aha.
Ustawiacie swoje filmy?
Tak.
Michał, a lubisz samochód Audi?
Kategorycznie odmawiam odpowiedzi na to pytanie, bo jest to nieprawda.
Dobra. Więc przejdziemy do kolejnego pytania. Czy wszystko w waszych filmach jest autentyczne i spontaniczne?
Nie, no przed chwilą zaprzeczyłem temu. 100%.
Dobrze.
Nigdy nie było czegoś takiego, żebyśmy rozpisywali plan odcinka, a później go czytali z kartki i robili słowo w słowo, tak jak jest zapisane na kartce.
A lubisz mnie?
Nie.
Okej. Czy uważasz, że w twoich filmach są jakieś rzeczy, które jestem w stanie znaleźć i potwierdzić jako ustawione?
Proponuję poszukać, ale na pewno przeanalizowanie do ponad 1000 filmów będzie ciężkie, długie, monotonne, szczególnie bezsukcesywne.
Dobrze. A czy masz coś do ukrycia? A, i odnośnie poprzedniego pytania, nie martw się, ja mam czas. Dobra.
Jeżeli pani chce szukać, to pani drąży w skale.
A powiedz mi, co sądzisz o kolizji, znaczy o kolizie? Czy on robi może któreś z tych rzeczy?
Nie. Kurczę, no. Ale to nie pójdzie nigdzie. To mówimy prywatnie, rozmawiamy teraz.
Nie, to prywatnie, tak.
Kurwa, no robię większość z tych rzeczy, które wcześniej ja dostałem pytanie. Ustawia filmy, ustawia miniaturki.
Czyli będę musiał...
Miniaturki nie zgadzają się nawet z tym, co się działo na filmie tak naprawdę. No. Kurczę, te akcje, on dostaje jakieś prezenty od wujka, których on w ogóle nie wydał pieniędzy.
Dobra.
To jest gorsze niż znalezienie czegoś w krzakach czy w stawie. Tak naprawdę, bo on nawet za remont nie zapłacił tego wszystkiego. Jest złodziejem.
Uff.
Kradnie pomysły ode mnie na filmy.
Od ciebie?
Jest mędrem. Jest najgorszym sąsiadem na świecie, jaki w ogóle istnieje na różnych seriach.
Matka Boska. Dobra, a słuchaj. Jeszcze chciałbyś może dodać coś od siebie? Jakoś usprawiedliwić się?
No, wie pani jak jest, no, nie mam przed czym się usprawiedliwiać aktualnie.
O, dobrze, Michale, ja tobie bardzo dziękuję. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję. Pani pamięta. Nie chcę, żeby to ujrzało światło dzienne, ten wywiad, czy co to tam było. Po prostu pogadaliśmy sobie.
Spokojnie, głos będzie zmodulowany, pasek na oczach czarny jak dla bandyty.
Znaczy ja nie wyrażam zgody na to.
Dziękuję, Michał! Dziękuję, do widzenia!
Nie wyrażam.
Dziękuję! Witam ciebie, Kolizjo, bardzo serdecznie tutaj w rozmowie.
Dzień dobry. Witam, witam serdecznie.
Nie musisz się przejmować, pamiętaj, rozmowa będzie tajemna, tutaj będzie wizerunku nie będzie, oczywiście widać, głos też zostanie zmieniony.
Mhm.
Ja będę miała do ciebie kilka pytań, okej?
O, okej. Dobrze, dobrze.
Oczywiście chodzi o odpowiadanie głównie z prawdą. Z Michaelem już to było mówione, on wszystko powiedział też. Ale powiem tobie, powiedział bardzo okropne słowa na ciebie, bo z nim najpierw robiłam wywiad.
Okej, okej. Na mnie?
Tak, ale do tego przejdziemy za chwilę, tak.
Na mnie słowa?
Dobrze, czy mogę zadać ci już pierwsze pytanie? Będziesz odpowiadał z prawdą?
Tak? Będę odpowiadał sprawną i pewnie.
Dobrze. Dobrze, więc chciałabym zacząć takim pytaniem.
Proszę o zestaw pytań.
Dlaczego na filmach, twoim zdaniem, bo Michała też pytałam o to samo, dlaczego na filmach często widać właśnie kłótnie między sąsiadami, jakimiś pobocznymi osobami?
Mhm.
Czy to jest jakiś chwytliwy temat u was?
Nie, nie, po prostu nie lubię swoich sąsiadów.
Mhm.
Denerwują mnie.
Czyli nie robicie tego na przykład celowo, coś jakiegoś na przykład, że podchodzisz do Michała i mówisz: ty, dzisiaj się pokłócimy z tym i z tym, albo my razem.
Nie, nie, nie przepadam, bo nie przepadam czasami po prostu za postacią Michała. Denerwuje mnie. I się kłócimy dlatego, bo mnie strasznie denerwuje.
Ale to, o kurde, to widzę, że... Ale to chcesz jakoś pojechać po nim?
Nie, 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 nie widzę takiej potrzeby. Nie widzę.
No dobrze, a teraz jeszcze takie z innej beczki pytanie. Nie sądzisz, że na przykład zbyt często znajdujecie coś w lesie, na grzybach, w stawie? Może chcesz odnośnie Michała coś w tym kontekście się wypowiedzieć?
Znaczy powiem ci tak, strasznie denerwuje mnie to w Michale, że często wybierze się pierwszy na grzyby, kiedy ja na przykład planuję sobie pójść jutro, to on specjalnie pójdzie dzisiaj, żeby nie wiem, coś kurde jak znajdzie, to żeby dla siebie zachachmęcić, nie?
Aha.
No wiecie, bo to jest kurde, każdego zachęca do pójścia na grzyby, no bo tam często można znaleźć jakieś stare ciągniki czy coś, no wiesz, no różne rzeczy, nie? Jakieś maszyny, no.
A czyli twoim zdaniem jest to normalne? I to się dzieje na prawdziwych gospodarstwach, tak?
No, a co jest w tym złego?
Ale u nie-youtuberów też dzieją się takie rzeczy na gospodarstwach?
Grzyby na grzyby. Nie, bo youtuberzy nie chodzą na grzyby. Nie chodzą, nie nagrywają z tego. Nie chodzą na grzyby, pani J.
Dobrze, a powiedz mi, szczerze, ustawiacie swoje filmy?
Tak,
Czyli tak albo nie?
tak.
A powiedz mi, no takie z innej beczki, lubisz kepsy?
<laughs> Lubię, lubię, lubię.
Ale tak albo nie?
<laughs> Tylko już mogę zadać tylko jedno pytanie? Przed tym jak odpowiem?
No,
Czy ta rozmowa będzie zmanipulowana?
nie.
Nie? Okej, no dobrze, no to w takim razie czekam na pytania.
Lubisz kepsy?
Proszę następny. <laughs> Lubię. <laughs> Lubię, tak, lubię.
No dobra, to było inne pytanie. A robisz clickbaitowe miniaturki?
Proszę. Zdarza się.
Czyli tak?
No, znaczy clickbaitowy, nie, jakby nie, nie clickbaitowy, uważam, że clickbaitowy nie. Bardziej robię miniaturki, które, no nie wiem, kurde, no takie przyciągające, no, tak jak każdy youtuber. Ale czy clickbaitowy? To nie, myślę, że nie w sumie. Nie, bo jest dla nich
Okej. A, czyli... No dobra.
to nie, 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 nie jest to clickbaitowe.
A powiedz mi, a lubisz samochody?
Lubię.
Tak czy nie?
Tak.
Dobra. A czy uważasz, że wszystko na waszych filmach jest autentyczne i takie, wiesz, spontaniczne, tu i teraz?
Nie.
Czyli ustawiane?
Nie, tylko nie, na przykład jak, nie wiem, no jak jadę robić sianokosy, no to jest to wcześniej zaplanowane, że jadę robić sianokosy, tak?
A, no dobra, ale w takich sprawach, że wiesz, na przykład o, drzewo spadło mnie na samochód.
No, co nie mogę powiedzieć, no takie sytuacje się zdarzają po prostu, to jest samo życie.
Czyli to jest spontan, tak? To nie, że było, wiesz.
To jest czysty spontan, no czysty spontan, czysty po prostu, czysty przypadek, czysty samo życie, nie? No niestety, no takie rzeczy się zdarzają.
Okej, a czy uważasz, że w twoich filmach są jakieś rzeczy, które jestem w stanie znaleźć i jakby potwierdzić jako ustawione?
Tak,
Dobrze. A czy masz coś do ukrycia?
tak.
A co sądzisz o Michale?
Co sądzę o Michale? Co on o mnie powiedział, Michał? Co do mnie powiedział?
O, że miała wymieniać, to mnie czasu zabraknie. Zobaczysz na filmie.
Znaczy nie, no to ja nie, znaczy co ja mogę sądzić o Michale? No jest moim sąsiadem, no pomagamy sobie w polu, tak, ale no czasami bardzo często mnie drażni. W ten sposób mogę to powiedzieć, tak?
A czy uważasz, że Michał robi któreś z tych rzeczy, o które ja cię pytałam? Nie wiem, ustawiane filmy, miniaturki?
Myśl, wszystkie.
Wszystkie?
Wszystkie filmy są ustawione i wszystkie miniaturki są po prostu
Dobrze, a chciałbyś dodać coś od siebie odnośnie Michała?
Pozdrawiam Ciebie, Michał. Jest mi bardzo przykro, że pojechałeś po mnie po burej suce, tak jak Janina tutaj wspomniała. No nie wiem, co mam powiedzieć, stary. No myślałem, że jesteśmy sąsiadami, że kurde się lubimy, a patrzę, że tutaj wychodzą niezłe kurde smaczki, no. Niezłe smaczki to wychodzą, naprawdę.
Dobra, trzymaj się.
No już tego powoli po prostu dosyć. Jeszcze trochę i nagram wszystkich disy.
Trzymaj się. Dobra, narka.
Narka, trzymajcie się, dziękuję bardzo.
Słuchajcie, ja wam powiem tak. Moim zdaniem totalnie się pogrążyli. Zrobili z siebie pośmiewisko, łachmiństwo, draństwo i inne rzeczy, trudne wyrazy. Ja wam powiem tylko tyle. Mi nagranie tego trudnego filmu z tych manipulacji w ogóle zajęło bardzo długo, także zachęcam was do zostawienia łapeczki w górze i subskrypcji. A zresztą, ja wam udowodnię, że było ciężko z tym filmem. Wiecie, jak ciężko było to wszystko przygotować? A zresztą, zobaczcie sami. Nie no kurwa, tak nie może być. O kurwa. A za tego kwiatka to raczej mam przyjebane.